Louis le Prince był wynalazcą filmu, choć Thomas Edison przypisał sobie zasługi za ten wynalazek po jego zniknięciu. Czy odpowiedzialny za to był Edison? Prawdopodobnie nie. Le Prince tajemniczo zniknął we wrześniu 1890 roku. Le Prince odwiedzał brata w Dijon we Francji i wsiadł do pociągu, aby wrócić do Paryża. Kiedy pociąg dotarł do Paryża, Le Prince nie wysiadł, więc konduktor poszedł do jego przedziału, aby go odebrać. Kiedy konduktor otworzył drzwi, okazało się, że Le Prince i jego bagaż zniknęli. Pociąg nie zatrzymywał się na trasie Dijon-Paryż, a Le Prince nie mógł wyskoczyć przez okno swojego przedziału, ponieważ okna były zamknięte od wewnątrz. Policja i tak przeszukała tereny między Dijon a Paryżem, ale nigdy nie znalazła śladu zaginionego mężczyzny. Wygląda na to, że po prostu zniknął. Istnieje możliwość, której policja nigdy nie brała pod uwagę, że Le Prince w ogóle nie wsiadł do pociągu. Brat Le Prince'a, Albert, odwiózł Louis na stację. Możliwe, że Albert kłamał i zabił własnego brata dla pieniędzy ze spadku. Niestety, nigdy się tego nie dowiemy. Po więcej ciekawych historii zapraszam Cię na mój kanał.